Siemano moje drogie mordy, witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku na moim kanale, z tej strony oczywiście Ponczusiashi. Ostatni odcinek z rozpoznawania polskich youtuberów po ich K D naprawdę bardzo się wam spodobał, prawie dziewięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, więc naprawdę mega wyniki. Więc słuchajcie, w tym odcinku wystąpił Jaworski, więc pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrybujcie kanał, no i moi drodzy, oglądajcie, mam nadzieję, że treść odcinka wam się spodoba, naprawdę było mega dużo beki, fajnie to wyszło, więc słuchajcie, oglądajcie, a na koniec tylko wam jeszcze przypomnę, że na moim Discordzie codziennie o dwudziestej drugiej są dla was rozdawane skiny, więc wbijajcie, drugi link w opisie na mojego Discorda, dołączajcie, no i na kanale Kod Nitashi Podłoga codziennie, tak jak powiedziałem, są dla was skiny, jeżeli tylko macie mój kodzik w sklepie. No a teraz przechodzimy do odcinka. Puu! Zanim obejrzysz dalej, musisz się dowiedzieć o mega kozackiej inicjatywie, czyli o turnieju Orange Cup. Cały turniej sponsorowany jest przez firmę Orange, a pula nagród to dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Aby wziąć udział, musisz wbić pierwszy link w opisie oraz się zarejestrować. Możliwość zapisów jest od piątego do osiemnastego sierpnia, więc spieszcie się. Udział może wziąć każdy powyżej trzynastego roku życia. Na platformach P C oczywiście, Xbox One i P S cztery. Pierwsze eliminacje do turnieju odbędą się w terminach dwudziestego czwartego oraz trzydziestego pierwszego sierpnia, a kolejne siódmego, czternastego i dwudziestego pierwszego września. Reszta informacji, która może Was interesować, znajduje się właśnie na stronie w pierwszym linku opisu. Wbijajcie tam, czytajcie oraz zapiszcie się do turnieju. No a ja, moi drodzy, chciałbym Wam życzyć samych sukcesów. No i moi drodzy, tak, już jesteśmy na wizji, witam Was bardzo serdecznie w odcinku.
Już jesteśmy na wizji.
Jest ze mną dzisiaj oczywiście Jawor, siema.
Cześć, witam, dzień dobry.
Jeżeli ktoś z Was jeszcze jakimś cudem, nie wiem, mieszka w Kambodży, nie wie kim jest Jawor, to wbijajcie pierwszy link w opisie do Jawora. Yy, walnijcie mu suba z dzwoneczkiem, będzie bardzo miło. No i słuchajcie, dzisiaj zgodnie z obietnicą, ponieważ pod, pod ostatnim odcinkiem wbiliście ponad pięć tysięcy łapek w górę, więc zgodnie z obietnicą zgadujemy sobie amerykańskich streamerów, youtuberów, znaczy zagranicznych, głównie amerykańskich, ale zagranicznych, także Jawor, powiedz, jak się czujesz w tej konkurencji?
Słabo, bo totalnie nie oglądam zagranicznego YouTube'a, ale damy radę. No i jeszcze subskrybujcie kanał Nitashiego oczywiście, no bo tak wspomniał o moim, a o swoim nie wspomniał.
No to byłoby mi bardzo miło, kochani widzowie.
Także jemu też zostawcie suba.
Dokładnie, byłoby mi bardzo miło. Dobra, słuchajcie, więc teraz tak, w dzisiejszym odcinku mamy oczywiście znowu dziesięć screenów. No i Jawor, nasza pula wygląda tak. Symfony, kojarzysz Symfoniego?
Nie? Mów dalej.
Doktor Lupo, Doktor Lupo, Tim the Tatman, Team the...
Kojarzę, kojarzę, dobry ziomek. Nie mam pojęcia, kto to.
Face Funk,
Nie wiem.
T S M Myth,
Znam gościa?
dobra, Savage,
Wiem, kto to.
Solar i Kinstar, taki bardzo dobry gracz. Kinstar to jest taka topka.
Kinstar? Wiem, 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 wiem.
Dark,
Mhm.
Y, kojarzę ostatnio, tak, widziałem.
Ninja. Ninja, no to wiadomo, no i Tfue, wiadomo.
Ninja, nie znam człowieka, no dobra.
<laughs>
Tifu, dobra, okej. <laughs>
Dobra, także słuchaj, Jawor, pierwszy screen już widzisz, jest przed tobą.
Widzę.
Kto to jest według ciebie, powiedz mi?
Sezon dziesiąty, sześć dwadzieścia pięć, dwieście dziewiętnaście meczy, osiemnaście winów.
I teraz tak, Jawor, mamy do dyspozycji dwa screeny.
Malutko, malutko.
To jest screen sezon dziesiąty, a to jest screen lifetime.
Tak.
Mamy do dyspozycji dwa screeny.
Lifetime. dziesięć tysięcy meczy.
No to słuchaj, pierwsze, według ciebie, kto to może być na pierwsze? Mamy dziesięć tysięcy meczy overall na lifetime'ie, K D pięć dwadzieścia, czyli to nie jest jakiś totalny kod.
Tak.
Umówmy się, pięć dwadzieścia to nie jest jakiś totalny kocur.
No nie jest. Patrząc na, na resztę, no to nie jest.
To nie jest ktoś, kto jest totalnym bogiem gierki, bo naprawdę są ludzie, którzy mają nawet, nawet po jedenaście K D, więc to nie jest jakiś kocur. Teraz tak, co możemy powiedzieć, Jawor, o jego playstylu?
Mm.
Zobacz, ma dwa razy więcej killi i winów prawie niż na składach, bardziej na solo, czyli jest to gracz, który z reguły gra solo.
Tak.
To też warto zaznaczyć, nie? Dobra, a spójrzmy, jak to wyglądało w dziesiątym sezonie.
Mhm.
Mm, w dziesiątym sezonie wyglądało to tak, że w ogóle nie grał duosków, więcej składów, mniej solo.
W ogóle nie grał duosków. Zobacz.
Czyli mamy osobę, która jest mało aktywna w nowym sezonie. Znaczy no dwieście meczy, no to...
Mm, może Dark?
Patrz, z jednej strony dwieście meczy, a z drugiej strony siedem, siedem tych. siedem winów, to nie jest jakoś mega dużo, to jest tylko osiem procent ratio, sześć K D.
No właśnie mało.
Kurczę, no kto to może być? Powiem ci, że ostatnio...
Powiem ci, że ciężko, naprawdę jest ciężko.
No jest mega, jest mega ciężko.
Nie, ja...
Mój strzał poleci w Tfue, dlatego że ostatnio Tfue bardzo mało grał. Ostatnio bardzo mało streamów robił, bardzo mało grał.
Ale nie to K D, nie to K D, nie to K D, wiesz?
No K D trochę mi się nie zgadza, no K D mi się troszkę nie zgadza.
Wydaje mi się, że... No właśnie. Wiesz co, ja bym poleciał w tego Darka, bo ja ostatnio właśnie oglądałem gameplaye Darka i mam wrażenie, że to że tak jakoś mi się kojarzy, że on grał cały czas składziki właśnie i nie wiem, ja bym poleciał w niego, no bo to jest totalny, znaczy nowy...
Dobra. Mhm. Mhm. Dobra, stary, u mnie słowo się rzekło. U mnie słowo się rzekło, ja mówię Tfue, ty mówisz Dark, tak?
Tak.
Dobra, no to słuchajcie, takie będą odpowiedzi po pierwszej rundzie. I lecimy do numer dwa. Numer... O, panie, no to tutaj mamy już jakiegoś kozaka.
O, ho, ho, ho.
Proszę pana.
Dobra.
I lifetime dziesięć...
dziesięć, trzydzieści, dziesięć, dwadzieścia cztery.
sto siedemnaście tysięcy kili? Ty, kto, kto to jest?
Co? Ej, ale to nie będzie ani Ninja, ani Tfue. Nie. To będzie...
Mówisz?
Mi się wydaje, że to będzie albo Kinstar, albo Savage.
Ja powiedziałbym właśnie, że jest to jakiś pro player, ale powiem ci szczerze, że patrząc przez to, że stary Tyler, czyli właśnie Ninja, potrafi streamować nawet po dwanaście godzin dziennie.
Mhm. Tak, a ile ma w tym sezonie? Weź ten sezon, odpal.
Trzymaj.
Nie, to nie jest to.
Poczekaj. To jest la... Dwa razy lifetime dostałem. Nie, poczekaj. A nie, to jest, dobra, jest, jest, jest.
Nie, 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 nie.
Źle przełączałem, przepraszam.
Sezon dziesiąty.
Źle przełączałem.
pięćset meczy, pięćset meczy, a mamy ile dni sezonu? Dwa tygodnie. pięćset...
Jawor, a kto ostatnio podpisał kontrakt z Mixerem i teraz streamuje non-stop?
Ale czy pięćset meczy to jest tak dużo jak na dwa tygodnie?
No i to jest bardzo dużo, stary. I sto osiemdziesiąt winów. To jest dużo.
A, sto osiemdziesiąt winów. Dobra, ja mam tyle ogólnie przez wszystkie sezony.
Kurde, no ja bym, ja powiedziałbym, że to jest ninja. Ja, ja bym tak strzelił, stary. Jeżeli na pierwszym miejscu powiedziałem Tfue, a Tfue ma pięć K D, według mnie, no według tego pierwszego, co powiedziałem, według mnie Tfue może mieć pięć K D, no to czy ninja ma dwa razy lepiej?
Ja bym bardziej Kinstara obstawiał.
No kurde, nie pasuje mi to.
Nie, mi to ja daję Kinstara. Koniec, kropka. Ja stawiam na Kinstara.
Dobra, Jawor, przekonałeś mnie. Kinstar. Dobra, też daję Kinstara, przekonałeś mnie, no. Screen numer trzy. Okej, i mamy znowu kozaka.
dwadzieścia jeden tysięcy meczy.
Nie aż takiego kozaka.
I w tym sezonie, zobacz, ma więcej meczy jeszcze.
pięćset meczy w tym sezonie. dwadzieścia jeden tysięcy overall, K D siedem, K D pięć.
Wiesz co, może, może...
Ale to jest trudne, stary, naprawdę, ej.
No strasznie trudny jest mecz.
Z Polakami było o wiele łatwiej, naprawdę jest hardcore.
Zdecydowanie, no ja ci wierzę, no bo wiesz, polski YouTube jednak znasz bardziej, nie, niż zagraniczny. Doktora Lupo chyba bym dał, bo on, zobacz, zauważ, że doktor Lupo streamuje dużo.
No. Tak, dużo streamuje.
E, gra on dużo składów z Ninją, ale gra też duo skill.
Ale nie, no stary, siedem K D. Doktor Lupo.
No, Lupo bardzo dobrze gra.
Ale nie aż tak, nie. Nie, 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 nie.
Za...
Mi to nie pasuje, doktor Lupo. Znaczy, nie, jeżeli to jest twoja odpowiedź, to spoko, wal.
Nie, moją odpowiedź, wydaje mi się, moją odpowiedzią będzie doktor Lupo, bo mi pasuje to K D do niego jak najbardziej. Doktor Lupo robi sporo fragów.
Kurde. No nie wiem, no dam tego Darka. Czuję, że jest źle, ale dam tego Darka, bo pasuje mi ilością meczy i pasuje mi do niego K D, bo Dark nie jest jakimś mega prosem, ale gra ładnie i pasuje mi to. Pasuje i Dark też bardzo dużo składów i duo. Mniej gra solo i właśnie pasują mi te wszystkie statystyki do niego. Daję tutaj Darka. Mogę się mylić, ale w ogóle to brzmi, nie daję Darka. Darek, otwórz. <laughs> O...
Uuuu.
O cholipcia. Stary.
Ale mało meczy ma bardzo.
W tym sezonie ma mało, ale stary, ma trzydzieści pięć procent zasranego win ratio.
Zauważ, że ma bardzo mało meczy zagranych. No i tutaj będzie Tfue.
Tak byś powiedział?
Tak jak wspominałeś, Tfue mało gra teraz. Tak?
No, to prawda, mało teraz gra.
No właśnie, i K D się zgadza.
Ale stary, ale Tfue nie zagrałby, ale Tfue nie zagrałby czterdziestu dwóch winów na składach. On nie gra składów.
Ej, no on nie gra składów faktycznie, to jest racja, tutaj są same składy.
On nie gra składów. Kurde, podpowiedziałem ci.
Są same składy.
Aj! <laughs>
No, podpowiedziałeś mi. <laughs>
Stary, te, nie no, to jest najwyższe K D, jakie było w dzisiejszym odcinku. Bo teraz tak, sądząc po tym, ile było składów yy, winów, prawdopodobnie jest to osoba, która grinduje punkty na arenie. Z kolegami grając składy.
A trio też się po, po, zalicza pod składy? No tak, w sumie no chyba tak, no ma to sens, no bo...
Hmm, chyba tak. Tak. I powiem ci tak, że mamy tutaj dwóch proplayerów. Face Funka i Solary Kinstara. I ja bym dał tutaj Kinstara. Według mnie to jest zawodnik, który gra ze swoją drużyną składy i to może być Solary Kinstar, ponieważ ma bardzo dobrą drużynę Solarów i oni są w stanie robić jeden win na trzy gry.
No ja dałem już Kinstara, także ja muszę dać...
Ale możesz dwa razy. Tak samo jak ja w tamtym odcinku dałem dwa razy Ernesta, bo nie byłem pewien.
Mogę dwa razy? Dobra, to ja wszędzie daję Kinstara i się...
<laughs> Zawsze jakiś pewny punkt. To co, wchodzisz to ze mną, że to będzie Kingstar?
Nie no, Kinstar. No ja wtedy obstawiam Kinstara tutaj.
No, naprawdę. A, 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 a kogo obstawiłeś wtedy? Na którym to było miejscu Kingstar? Na pierwszym czy na drugim obstawiłeś?
Na drugim, na drugim miejscu.
Na drugim. A ja, a ja tam obstawiłem, nie pamiętam już kogo.
No.
Nie, nieważne!
Ja też, nieważne, dobra.
Nieważne, ja w ogóle nie pamiętam, kogo ja obstawiłem, stary. Nieważne, idźmy do piątki, idźmy do piątki. Piąteczka, słuchajcie. O, kur, o kurcze, pięć K D. pięć K D, byku.
pięć sześć.
No, pięć sześć, pięć sześć K D.
Przewaga składów i duo znowuż.
Rzeczywiście, czyli mamy tu kolejną osobę, która lubi, lubi grać z innymi, a raczej solo mniej. Czyli tak samo jak ja, bo ja też wolę grać z kimś niż solo.
Tak.
pięć siedemdziesiąt K D, no tylko że z tą osobą różni mnie cztery K D, nie? <laughs> Mniej więcej. <laughs> Powiedziałbym, że to jest doktor Lupo. Nie wiem.
A mi się Team The Tap, Team The Tapman fajny ma nick.
No i dobre, patrz, szybko poszliśmy, lecimy dalej.
Niech będzie.
siedem K D, siedemdziesiąt tysięcy kili i tutaj zobacz, że jest wyrównanie, czyli ktoś gra dużo solo, dużo, du-, dużo duo i dużo składów.
Tak jest.
No i to mi już wszystko mówi, stary. Sezon dziesiąty mi już powiedział wszystko. Tobie też, czy nie?
Tak? Powiedział tobie wszystko?
Tak.
Mi nie powiedział totalnie nic, słuchaj.
Powiedział mi wszystko, stary.
<laughs>
To jest kolejna osoba, która tryharduje arenę i na solo, i na składach. To jest kolejny pro player jakiś, który dużo tryharduje.
Face Funk.
Tak bym powiedział. Powiedziałbym, że to jest Face Funk. Też tak uważasz?
Dobra, dajemy face, face Funka.
Też tak uważasz?
Tak, też tak uważam.
Dobra, obaj głosujemy na Face Funka, ale fajnie się zgadzamy, normalnie jak przyjaciele, stary. Dobra, mamy tu kolegę, który gra, przyjacielu, no głównie solo. Co mam ci powiedzieć, no to jest solowy zawodnik.
No to to chyba będzie, ja wiem kto to.
Tak?
Ale małe K D. Kurczę, nie pasuje mi.
Małe K D.
Myf.
sześć K D.
Ja daję myfa.
Walnąłbyś tu myfa? Kurde, no powiem ci, że troszkę mnie tutaj...
Tak. Nie no, dla mnie to jest myf, ewidentnie. sto procent.
Dobra, ja daję Savage'a. Trudno, najwyżej się pomylę. Ja daję mister Savage, okej. Dobra, lecimy dalej. Ósemka. Ósemka, stary, ósemeczka. Kto to jest? O Jezus, to ja, ja już wiem, kto to jest. Dobra, ja już nawet nie muszę zgadywać. Powiedz, że też wiesz. Powiedz, że też wiesz, kto to jest.
Mm, nie wiem.
dwa tysiące winów na składach, osiemset solo. Kto gra trzy czwarte gier składowych z całego naszego zestawienia? No jest tylko jedna osoba na, na tej liście, która non-stop gra składy z kimś zawsze. Co do niego nie wejdziesz, to on zawsze gra składy.
Doktor Lupo?
No, według mnie tak.
Tak?
Moim zdaniem. Mogę się mylić, ale moim zdaniem, patrząc na K D, które według mnie pasuje idealnie, pięć K D według mnie pasuje idealnie do doktora Lupo.
Który ma dwa tysiące.
A ja bym tu dał symfonię, symfonii.
No dobra, to ja lecę doktor Lupo, a ty Symfonii.
Jakoś, nie wiem. No.
Okej.
Tak jest.
Mamy kolejną decyzję.
Zgadza się.
Dobra, dziewiąteczka, stary, dziewiąteczka. Kolejna osoba z pięć K D i kolejny... Dobra, Ria... nie no, znowu następny ma same składy.
W ogóle...
Strzelam teama. Ja strzelam, że to będzie Team Detatma.
Yy, ja strzelę totalnie i dla mnie to będzie... Ojejku, nie wiem. Wszystkie osoby te słabsze już dałem.
Dawaj, bądź przyjacielem ze mną, też daj teama.
Też dam teama, też dam teama, niech tak będzie.
Dobra, dobra. No i ostatnia osoba, stary, numer dziesięć. Ulala! Ej, ale K D nie jakieś mega duże.
Ja jestem, ja jestem w szoku, bo gdzieś pominęliśmy, pominąłem tego Tifu i go nie dałem i teraz to mi za cholerę nie pasuje.
No, no musisz, no musisz.
Nigdzie.
Mi został myf. Także, no nie chcę dawać myfa, ale muszę dawać myfa.
No mi,
No mi to nie pasuje totalnie myf, ale no...
no mi tu został Tifu, także daję Tifu, to na sto procent jest Tifu.
Ej, ale no K D może nie jest jakieś mega, ale Tifu ci pasuje statystykami. dwa tysiące winów, stary. Solo.
Tak, no. Statystykami pasuje, ale K D raczej nie.
No. No K D za małe na Tifu.
Większe.
Tifu...
A, on ma ósemkę dyszkę.
Ja powiem ci tak, ja jestem pewny, że też się rąbnąłem, bo na pierwszym miejscu strzeliłem, że Tifu sześć K D. Teraz mi jest tak głupio, przecież Tifu sześć K D.
Przy tej dyszce, przy tej dyszce mi się wydaje, że był Tifu. Tifu jest lepszy od Ninja, w sensie jeżeli chodzi o K D.
No, drugi był Tifu.
Drugi był Tifu.
Wiesz, co jest najlepsze, stary?
Tak wstałem. No.
Że my teraz rozważamy, rozmyślamy, mówimy, że drugi był Tifu, pierwszy był Ninja na sto procent, albo pierwszy w ogóle był doktor Lupo, a ludzie to oglądają i mają z nas taką polewę na sto procent.
A już jest po
Ja na pewno mam osiem źle, a ty masz na pewno siedem źle. I ludzie, ludzie mają taką polewę z nas teraz, siedzą i po prostu mają taką bekę, a my jeszcze nie, na pewno się pomyliłem, na pierwszym miejscu, nie, tam...
dziewięć źle, no.
<laughs> To jest piękne. Dobra, słuchajcie, moi drodzy widzowie, takie były nasze odpowiedzi. To był oczywiście odcinek z Jaworem, wpadajcie do niego na kanał, mam nadzieję, że wam się podobało. Jawor, chciałbyś częściej tego typu challenge występować ze mną tutaj?
Myślę, że tak, tylko bardziej znanych przeze mnie twórców trzeba by było dawać, bo lipa.
Słuchajcie, to jeżeli chcielibyście następną listę, tym razem polskich youtuberów, czyli odcinek V dwa, nagrywany z Jaworem, koniecznie pod tym odcinkiem ile łapek w górę, Jawor?
O!
Dawaj.
sześć tysięcy? sześć tysięcy łapek w górę.
Mamy to, sześć tysięcy łapek w górę i następny odcinek z Jaworem, gdzie zgadujemy polskich youtuberów i streamerów. A póki co, moi drodzy, trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Tu!
Pa, pa!
Siema!